Cześć, witam Was ciepło. W dzisiejszym filmiku będę Wam pokazywać swoje zakupy jedzeniowe na cały ten tydzień, gdyż ja mam w zwyczaju przeważnie w weekendy jadę do tutaj takiego dużego supermarketu, podjeżdżam sobie samochodem, kupuję sobie, słuchajcie, kilka toreb jedzenia i zawsze właśnie też w weekendy sobie ustalam całe menu na tydzień, żeby to wszystko mieć już zaplanowane, żeby potem się nie stresować, że nie wiem, co mam jeść, na nic nie mam ochoty, więc tak sobie zawsze planuję, bo staram się 5 obiadów w tygodniu sama gotować. A dwa niestety nie mogę, bo siedzę w uczelni do nocy, o 11 wracam, w nocy wracam do domu i nie mam kiedy po prostu gotować. Więc chciałam Wam pokazać, co jem, bo dalej dostaję dużo bardzo pytań na ten temat. I przy okazji chciałabym też Wam opowiedzieć, z czym będę przygotowywać dane składniki. Zacznę może od tej takiej czarnej torby tutaj. I słuchajcie, z góry Was przepraszam za te wszystkie odgłosy szeleszczące, ale niestety żywność w Wielkiej Brytanii tutaj zawsze jest pakowana w takie te woreczki, w milion różnych takich zbędnych opakowań. I ja nie za bardzo mam na to wpływ. Dlatego ja tą torbę wypakuję i wtedy Wam pokażę, co po prostu jest w środku, żeby, wiecie, się z tym nie szarpać i nie szeleścić za dużo. Okej, wszystko już rozpakowałam, więc zaczynam. Także od lewej strony tutaj, słuchajcie, kupiłam dwa opakowania szpinaku. Szpinak ja jem w każdej postaci, jem go na surowo, w sałatce takiej tylko z odrobiną oliwki, oliwek wymieszanej z octem winnym, troszkę cytryny. I tutaj, słuchajcie, mogę Wam pokazać, bo mam takie przyprawy, które Aga Nisia kiedyś mi przywiozła z Polski. To są takie fajne przyprawy bez chemii i bardzo często właśnie tych przypraw dodaję właśnie do oliwy z oliwek i robię sobie z nich takie sosy sałatkowe. Mam tam kilka, słuchajcie, różnych rodzajów, więc pochodźcie sobie po aptekach albo sklepach organicznych i powinniście znaleźć coś podobnego. I szpinak w tym tygodniu będę używać do sokowania w mojej sokowirówce, która wygląda w ten sposób i tutaj właśnie moje owoce i warzywa czekają na sokowanie. I będę też, słuchajcie, używać ich, będę je robić, szpinak będę robić na parze i potem ugotuję quinoę i do tego jeszcze będę jadła rybkę. Tutaj są, słuchajcie, filety rybne i to jest, wydaje mi się, że to chyba jest dorsz. Także ugotuję quinoę, na to ten szpinak na parze i do tego rybka zapiekana w piekarniku. Kupiłam też filety z łososia, takie świeże i te filety, właśnie one tak są pakowane też w takie worki, bardzo mi się to nie podoba. I ten filet z łososia będę robiła w sosie właśnie z syropu klonowego. Tutaj mam taki już w domu, mam maple syrup, to się po angielsku nazywa, jest z Kanady. I będę go robić jeszcze z pietruszką i ze skórką z limonki. I będę też go zapiekać. Do tego, słuchajcie, kupiłam, bo już mi się skończyły cytryny, ja zawsze, cytryny, cebule. Ja zawsze cebulki do gotowania, tak samo jak i czosnek, który chyba w innej torbie jest czosnek i cebulę zawsze używam, jak robię jakieś makarony czy ryż, to wystarczy, że doda się odrobinę takich, słuchajcie, tylko składników i to wszystko już ma smak i aromat. Do tego kupiłam jeszcze takie pomidory winne.
I z nich robię sos. Biorę jogurt naturalny, odrobinę. I robię też jeszcze, słuchajcie, mam tutaj gdzieś na wierzchu, to od razu Wam pokażę. Kupuję mleko kokosowe. To taka, słuchajcie, puszka starcza naprawdę na dużą ilość sosu, albo do zupy można dodawać, albo do ciast. Ale sos robię w ten sposób, że biorę właśnie pomidora, przeważnie tak powiedzmy, nie wiem, 1, 2, zależy czy to jest na jedną porcję obiadową, czy na więcej, czy dla więcej osób. Trochę tego mleczka kokosowego albo mleka z migdałów. Do tego dodaję też właśnie jeszcze troszkę cebulki skrajam, ząbek czosnku i to wszystko mieszam w blenderze. Ja tu mam taki swój blender, który, słuchajcie, to jest mój ukochany blender, on ma już tyle lat i on wszędzie, gdzie ja byłam, to on wszędzie jeździ ze mną, czy to było w Polsce, czy to było w Anglii, on zawsze jest ze mną. Chociaż trochę już się starzeje, pewnie niedługo będę musiała kupić nowy. Więc to wszystko mieszam w blenderze i wychodzi z tego naprawdę super aromatyczny sos, czy to do polania ryby, czy do sałatki, no coś fantastycznego. Także pomidorki muszą być. Kupiłam też jeszcze pieczarki i pieczarki będę w tym tygodniu robić, właśnie też wezmę pomidorka, trochę skroję pieczarki, słodkiego ziemniaka i to wszystko zapiekę w piekarniku, a na samym końcu jeszcze wbiję jajka i te jajka też zapiekę w piekarniku i to wtedy się zrobi z tego taka jakby zapiekanka warzywno-jajeczna, bardzo smaczne i bardzo zdrowe. Ogórek do sokowania. Czasami robię sobie też mizerię z jogurtem naturalnym. Winogronka, bo uwielbiam sobie przegryzać właśnie owoce i warzywa. I tak samo do przegryzania, słuchajcie, ostatnio maniaszę Mad Mena i oglądam tyle odcinków, ile się da w weekendy i podgryzam sobie właśnie na przykład takie groszki. To jest zwykły taki groszek łuskany. Rukole, ponieważ będę robić takie wrapy z tortilli pełnoziarnistej, z awokado, z paluszkami surimi, właśnie z rukolą i zobaczę, tam pewnie jeszcze jakieś sałaty, papryczki dodam, coś dla smaku, dla aromatu. Tutaj jajka właśnie, którymi będę zalewać te grillowane warzywa. I słuchajcie, coś, co po prostu polecam Wam, bo to jest niesamowity produkt, zawsze to powtarzam, super dla skóry, super, słuchajcie, dla Waszego zdrowia, samopoczucia. Jest to jarmuż i ja zawsze szukam jarmuża, aby kupić go po prostu normalnego takiego w liściach, ale nigdzie tutaj takiego nie widziałam, więc muszę kupować taki już jakby w kawałeczkach. Jeśli wiecie, gdzie mogę Wam dostać jarmuż w liściach, to dajcie mi proszę znać, bo ja wolałabym taki używać. I to jest właśnie do sałatek i do sokowania. Przeważnie takie jedno opakowanie starcza mi na tydzień bez problemu, czasami potrzebuję dwóch. Ok, to teraz przejdę do drugiej torby. Ok, przede mną jest teraz zawartość drugiej torby. Zacznę może tym razem od tej strony. Standardowo moje mleko ryżowe, którego używam, jeśli na śniadanie jem jakieś płatki, jakieś musli albo do owsianki. I też jeszcze mleko z migdałów. I to mleko, jeśli jesteście ciekawe, bo wiem, że w Polsce bardzo ciężko dostać takie alternatywy do zwykłego mleka, mogę Wam powiedzieć, jak samemu w domu zrobić mleko z migdałów lub ogólnie z jakichkolwiek orzechów chcecie.
Więc taki filmik mogę nagrać w przyszłości. Jest to, słuchajcie, bardzo szybka sprawa i bardzo tanim kosztem, więc zostawcie mi komentarze, czy chcecie, abym taki filmik dla Was nagrała, czy nie. I mleko, zawsze zwracajcie uwagę, jeśli już kupujecie, żeby było bez dodatku cukru, ponieważ takie produkty często nazywają się na przykład almond drink i wtedy to nie jest czyste mleko ryżowe bez cukru, przepraszam, mleko migdałowe, tylko dodają do tego jeszcze dużo cukru, jakichś dziwnych rzeczy i to naprawdę nie jest ani zdrowe, ani dobre dla Was. I takie coś używam do smoothies, które właśnie robię z bananami, ponieważ bardzo długi okres czasu nie mogę mieć bananów, strasznie bolą mi od nich brzuch, ale ja bardzo lubię smak bananów i są bardzo zdrowe, mają w sobie dużo potasu i stwierdziłam, że jakoś postaram się asymilować z nimi po raz drugi i staram się robić sobie taki smoothie. To Wam też pokażę, aby był nieco bardziej słodki, dodaję właśnie też syropu klonowego, do tego dodaję malutką łyżkę kakao, takiego wiecie, prawdziwego kakao, czystego, nie tam jakiegoś takiego, wiecie, z cukrem. I do tego jeszcze dodaję też, słuchajcie, coś wspaniałego, co bardzo Wam polecam, to jest masło właśnie z migdałów i taką, wiecie, łyżeczkę tego masła, łyżeczkę kakao. Mówię o takich małych łyżeczkach do herbaty, nie takich dużych stołowych. Łyżeczkę tego syropu klonowego i kolejny składnik, który bardzo Wam polecam, to jest cynamon, bo on bardzo przyspiesza metabolizm i Wasze trawienie. I właśnie z rana, jeśli wy dodacie powiedzmy tak gdzieś, nie wiem, pół łyżeczki do takiego właśnie drinku, do takiego smoothie, to naprawdę on sprawi, że na cały dzień po prostu wasz metabolizm przyspieszy i będziecie się dobrze czuć. I ja zawsze sobie właśnie robię takie, mam tutaj takie opakowania, mam różne takie opakowania, bo jeszcze kiedyś jak dosyć intensywnie ćwiczyłam na siłowni, to robiłam sobie takie, wiecie, szejki proteinowe. I robię sobie coś takiego i w pracy sobie też popijam. Słuchajcie, jest naprawdę pyszne i super zdrowe, a do zrobienia zajmuje nie wiem ile, 2 minuty, naprawdę wszystko tylko wrzucić do blendera, włączyć i wszystko jest gotowe. I powiem Wam, że często daję ludziom do spróbowania, którzy są tacy właśnie, że wolą jakieś takie, wiecie, wszystko kupne z cukrem, a dam im do spróbowania moje smoothies i są zachwyceni, więc coś w tym, słuchajcie, naprawdę jest. Także banany, 5 bananów na 5 dni, bo codziennie piję sobie takiego smoothie. I też jeszcze dodaję do niego trochę jogurtu naturalnego, zapomniałam powiedzieć. I kupiłam sobie, słuchajcie, dwa mydełka Radox z takiej limitowanej chyba to jest edycji. To jest Eastern Spirit, takie bardzo kwiatowe, takie orientalne i Brazilian Fusion, nic specjalnego. Teraz jogurt naturalny, bo ostatnio u mnie w sklepie pod domem, gdzie mam bardzo dużo zazwyczaj polskich produktów, same jogurty jakieś takie przewozili Jana, takich marek, które ja nie lubię, więc jeśli mam Wam polecić jakikolwiek jogurt naturalny z Anglii, to na pewno będzie to jogurt Yeo Valley. Jest to zwykły jogurt naturalny, bez żadnych tam, wiecie, dodatków chemii w sobie. I jest naprawdę smaczny, nie jest taki kwaśny, bo ja często mam ten problem, że nie lubię, jeśli jogurt naturalny jest zbyt kwaśny. Do tego na przegryzkę i też do właśnie robienia smoothies. Czasami robię z bananem, a czasami robię z truskawkami. Wiecie, żeby tak się nie nudziło ciągle to samo. Truskaweczki.
I one są, wcześniej były z Hiszpanii, teraz te też są z Hiszpanii, więc stwierdziłam, że skoro są z Europy, to już można kupić, ponieważ jeśli wcześniej były z Peru, czy z Ameryki Południowej, gdziekolwiek, wiecie, tak z daleka, to raczej nie kupuję, ponieważ takie truskawki, wiecie, one mają miesiąc czy tam ileś tygodni po tym, zanim dotrą do sklepu, ale skoro już są, wiecie, w niedalekim kraju, to stwierdziłam, że okej, mogę już kupić i faktycznie jak kupiłam tydzień temu, były bardzo dobre. Tak jak Wam wcześniej mówiłam, właśnie kupiłam też czosnek do gotowania, kupiłam też brokuła i brokuła w tym tygodniu nie będę jadła do żadnego obiadu, ale będę go sokować. Kupiłam też, słuchajcie, takie białą fasolkę i ona się nazywa cannellini i ją będę używać do właśnie tego wrapa, który mówiłam z awokado i jeszcze raz też do obiadu będę go dodawać. Zależy, ile mi pójdzie na tego wrapa. Podejrzewam, że jeszcze dodam albo do tej zapiekanki, którą będę robić z warzywami, albo do zupy, którą będę gotować. Tutaj też standardowo mango, bo kocham mango. Albo do przegryzki sobie na surowo, albo właśnie też do jakiegoś szejka. Tutaj mam rzepę do sokowania. Kupiłam dwie rzepy. Kończył mi się olej kokosowy, więc kupiłam sobie nowy olej kokosowy, na którym smażę. Do tego też do przegryzki często właśnie jak mam zajęcia na uczelni, zaczynam o gdzieś 18:30, to naprawdę mózg już wtedy nie pracuje tak dobrze po całym dniu, wiecie, intensywnego wysiłku umysłowego w pracy. I zawsze sobie biorę to takich małych pojemniczków i nakładam sobie, słuchajcie, już Wam pokazuję jaką ilość, bo nie powinno się jeść zbyt dużo orzechów lub suszonych owoców. I tu mam takie pojemniczki tej wielkości. I zawsze taki jeden pojemniczek sobie nakładam, na przykład suszonego mango, orzeszków i po prostu sobie na uczelni przegryzam, aby nie być głodną, a żeby nie kusiło mnie zjeść, wiecie, jakieś świństwo, bo w tych sklepikach sprzedają tylko słodycze i chipsy. Tutaj mam 3 cukinie i będę robić z nich kotleciki cukiniowe, które robi się w bardzo prosty sposób i będę do nich używać albo seru feta, albo ricotty. Trzeba zetrzeć na tarce właśnie takie te cukinie. Dodaje się też odrobinkę sody czyszczonej i wszystko się razem miesza łącznie z jajkiem i potem się smaży. Coś przepysznego, ekspresowego do zrobienia. Do tego jeszcze kupiłam standardowo marcheweczki i marcheweczki też będę używać do sokowania. Także zaraz Wam pokażę zawartość ostatniej już torby. Tutaj już jest zawartość ostatniej torby. I słuchajcie, ja w kuchni zachowuję się jak artystka lub jeśli ktoś woli <laughs> oszołom, więc u mnie to wszystko, słuchajcie, fruwa, lata, rozlewam, bo ja wszystko robię, że tak powiem, na oko, mimo jak są przepisy, ja lubię je modyfikować, kombinować. Często rozlewam i kupiłam takie fajne, super grube ręczniki kuchenne, bo po prostu moja kuchnia jest już jeden dzień po gotowaniu w stanie opłakanym, jest taka brudna, <laughs> więc staram się wszystko trzymać w czystości. I to są właśnie te placki tortilli pełnoziarniste, o których Wam mówiłam, z których będę robić właśnie wrapy do pracy. Tutaj jest proszek do pieczenia właśnie do tych kotlecików z cukinii.
Makaron penne, też pełnoziarnisty i polecam Wam tą firmę Napolina, jeśli mieszkacie w UK, bo ona jest naprawdę smaczna. Tutaj są migdały, które właśnie będę też sobie nakładać do tego pojemniczka na uczelnię. I tu jest, słuchajcie, moja miłość, suszone mango. Kocham suszone mango, jest tak smaczne. I właśnie z orzechami, odrobina suszonego mango. I naprawdę, słuchajcie, macie energię, aby dalej coś robić w ciągu dnia, myśleć i czujecie się dobrze. To jest bardzo dobre dla waszego żołądka, nie będziecie, słuchajcie, wzdęci ani nic. No, orzechy są wspaniałe. Powinniście zawsze mieć w domu orzechy. I tu się Wam pochwalę. Moja mama zawsze mi daje orzechy z naszego ogrodu. Słuchajcie, nie ma lepszych orzechów właśnie niż orzechy od mamy. Tutaj mam włoskie i laskowe. Zawsze jak jadę do domu, to od niej sępię tak kilka torebeczek, żeby chociaż móc sobie podjeść. Więc tutaj zawsze u mnie są jakieś właśnie orzeszki. Takie, wiecie, świeższe z drzewa, zielone, takie te laskowe, to są niebo w gębie. <laughs> Tutaj, słuchajcie, taka trochę rozpusta, bo kupiłam dwie czekolady Lindta. I czekoladę, jeśli już kupuję, to staram się kupować taką właśnie, wiecie, z dużą ilością kakao. To jest 90% kakao. I tutaj jest też taka ciemna czekolada właśnie z pomarańczą. Z tego będę robić deser czekoladowy, taki mus czekoladowy z brandy. Jeśli chcecie, to też Wam mogę nagrać kiedyś, bo to się dosyć szybko robi, tylko słuchajcie, naprawdę trzeba mało czekolady, bo to jest tak syte, że jeśli zjecie całe, to po prostu pękacie. A to po prostu tak dla przegryzki, jak nieraz mam ochotę na coś słodkiego, bo ja uwielbiam słodycze, to chociaż sobie podjem tak po dwie kosteczki i od razu lepiej się czuję. Tutaj kupiłam sobie jeszcze bajgle. Jutro i w poniedziałek na śniadanie będę jadła bajgle. Przeważnie zjadam sobie takiego jednego bajgla, wrzucam go na chwilę do piekarnika, żeby tak się zmiękczył. I potem jem je albo z masłem orzechowym, tutaj. Zawsze zwracajcie na to uwagę, jeśli kupujecie masło orzechowe, żeby to było czyste masło orzechowe, bez dodatku soli, ponieważ bardzo często kupując masło orzechowe, to kupujecie jakiś krem orzechowy, gdzie tam nie wiadomo jakich cudów, dziwactw dodają chemię, świństwa, solą to i to potem w ogóle nie jest dla Was zdrowe. A takie masło orzechowe z tych orzeszków ziemnych to jest naprawdę super, słuchajcie, sprawa, bardzo zdrowe, bardzo dobre, bo dostarcza Wam wszystkich tych zdrowych tłuszczy, tylko musicie właśnie zwrócić uwagę na to, żebyście kupili czyste, a nie jakieś tam, wiecie, świństwo. Więc bagle jem właśnie albo z masłem orzechowym i z bananem, albo jem na przykład te rice cakesy, czyli te takie ciasteczka ryżowe, czyste też bez żadnego dodatku, bez żadnego, wiecie, świństwa. I też właśnie jem je na przykład z tym masłem orzechowym albo masłem migdałowym. Lub jeszcze drugą sprawę, którą robię, to biorę jabłko, trę je na tarce i dodaję do nich orzeszki pikan i cynamon. Podgrzewam to wszystko w garneczku, wiecie, w rondelku i potem właśnie smaruję sobie na wierzch. Bez żadnego masła, bez żadnego niczego, same takie jabłuszko. I potem, słuchajcie, taki stosowany bagielek z takim ciepłym jabłuszkiem rano z cynamonem, to jest po prostu raj na ziemi, aż człowiekowi chce się wstawać i robić inne rzeczy po prostu w ciągu dnia, jak zje coś takiego dobrego na śniadanie.
Także to już jest wszystko, co chciałam. A nie, jeszcze jedną rzecz. Jeszcze Wam nie pokazałam. I kupiłam sobie z Pukki. Pukki to jest moja ulubiona firma, jeśli chodzi o herbatę. Kupiłam sobie zieloną herbatę do spróbowania, ponieważ w pracy wypiłam tą, którą poprzednio miałam, wcale nie była dobra. I stwierdziłam, że spróbuję, czy Pukka robi także dobre zielone herbaty, bo uwielbiam ich herbaty inne typu właśnie detox i cleanse, które kiedyś pokazywałam na live'ie. Może Wam jeszcze raz tylko pokażę. Moje ulubione to jest właśnie cleanse i detox. Mam jeszcze inne after dinner i nighttime, które wyglądają. To jest after dinner i ta w ogóle niestety za mocna jakaś taka siekiera jak dla mnie. I nighttime jest bardzo fajna przed snem i potem, słuchajcie, kimono, śpię jak aniołek, ponieważ bardzo zawsze mam problemy ze snem, bardzo dużo się martwię, czy to chodzi o pracę, czy chodzi o studia, dużo się stresuję i potem po prostu jak sobie wypiję taką herbatę albo meliskę, to lepiej mi się śpi. Okej, także to już wszystko, co Wam chciałam pokazać na dzisiaj. I dajcie mi znać, czy byście chciały, abym wrzucała jakieś przepisy, jeśli ja coś gotuję, ponieważ ja staram się gotować z takich surowych składników i staram się to robić wszystko w sposób szybki, ale też smaczny i zdrowy. Więc jeśli chcecie, to postaram się raz na jakiś czas wrzucić filmik. Na pewno nie będę miała czasu, aby wszystkie jakieś takie swoje standardowe potrawy takie sztandarowe, żeby je dla Was nagrać, ale od czasu do czasu mogę coś wrzucić właśnie jako takie ciekawostki, więc czekam na Wasze opinie. Trzymajcie się ciepło, życzę Wam smacznego i zdrowego tygodnia. Do następnego filmiku, buziaki, pa!